Siema, tu Kapi, a dzisiaj gram w Minecraft, ale gdy kraftuję skrzynkę, to w skrzynce są OP itemy. Jak Ci się spodobało lub jesteś nowy, to zasubskrybuj kanał, a jak Ci się już znudzi lub nie będzie się podobało, to możesz odsubskrybować. Bez przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, na razie zbieramy 3 drewna i tutaj zrobimy sobie skrzynkę od razu. Uwaga. OP chest. Co? Witalność 10? Czekajcie. 16 obsydianu to już mam na portal. OP pod lewitacja 3, szybkość 3. Fajerwerki. O Jezus. Dobra. Kurczę. Dobra. O Jezus. Dobra. Raz. Ja. Dobra. Lewitacja 3, blok żelaza. Koks. Okej. Blok diamentu. Co jest? O kurna, ale mam tego dużo teraz. Dobra. O kurczaczki, jeszcze jest co? Można zrobić sobie już tutaj. Najpierw robimy wiadro. Okej. I drewno. Kurczę. Ty, jedzenia nie ma. Wszystko na skrzynki lecę. Dobra. Szybko. O, w końcu będzie poranek. Okej. Jezus, ile ja tego mam, o mój Boże. Kolejny totem. O Jezu, dobra, chwila. Mamy dwie te. Ogarnijmy sobie to. Raz, dwa, trzy. Wydajność 10, tak o to chodzi. O, dobra, żeby skrzynki mieć. Zaraz wejdziemy sobie do Netheru.
Mamy teraz, robimy z tego 6 skrzynek, dobra. Pierwsza. O Jezus Maria, dobra. Złote jabłka się najbardziej przydadzą, żeby mieć... Dobra, musimy sobie to wszystko robić. Bierzemy tutaj sobie to, totemy. My sobie już jak nas stać. Dobra, elytra! Okej, dobra. Mamy dużo levela teraz. O Jezus, głośne. Dobra. Łatwo. Ale mamy skrzynek teraz. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Przecież tego jest za dużo. Dobra. Bierzemy fajerwerki. O! Dobra. Kozak. Mamy te. Ten, Jezus. No, ja nie wierzę, nie mogę się... Fajerkę, no. O, znowu. Pośpiech. Poważnie. Kurna, nie mogę trafić. Płomień. Płomień też jest w sumie git. Uderzenie to wywalone. Bierzemy cały tutaj. To odstawiamy diaksów, no. Ale tego jest za dużo. Będziemy się tym żywić. Czemu nie? Kurde. Okej, git. Żebym się nie wyłożył. Co? Lol. Git. Dobra. Okej. Nie mamy Budulca. Ale za chwilę będziemy mieć, w sumie niepotrzebny nam jest chyba. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra, Jezus, ale się przestraszyłem. Zginę to już. Forteca! Tak, forteca, dobra. Nice. Teraz tylko pałki. Czy gdzieś może jest odkryty? Nie, dobra. Mamy, dobra, ale mega szybko znaleźliśmy. A, dobra. Jeden. Okej, mamy jedną. Trzeba tutaj... Okej. Dobra, dawaj. Okej, dwa. Będziemy 8. I wykorzystać plugin. Okej. Git. Trzy te rury. Bez sensu w sumie to biorę. Okej. Ale fajnie, super. Ale skąd? Dobra, 3. 4. Ale gra dobra. Dobra. Ale szybko teraz kopałem. Dobra. No nie wierzę. Mam 5. Dobra. Nie weszło. Dobra, mamy 6. 7. No przyjdzie mi nowa za niedługo taka ten apel za 40 zł. Żeby...
To musieliście nową kupić.
No. Dobra, lecimy. Ale przyjdzie mi nowa. Raz na 300. Dobra.
Mogę zrobić
Tak. Przerabiamy to wszystko. Aż na...
Okej. Dobra. Teraz. Okej. Hop, i teraz kopiemy. Ale będzie teraz, żebyśmy nie zginęli. O nie, dobra. Nie. Dobra. Szybko portal. Okej. Tam widzę. Ale to jest labirynt. Kurczę. Nie wiem. Dobra.
A few moments later.
Dobra, nie mogę się wyłożyć. Okej. Ile? 3. Dobra. Ty, bez takich. Tego gadania. Dobra. To co? To bierzemy tu. No to dobra, go. Dobra, dobra, dobra. Zanim ja się wykopię. Dobra, tylko teraz zabić smoka. Jest taki przypał, że nie mam żadnego łuku. Jezus, to prawo, no tak. Dobra. Git. O nie. Straciłem totem. O nie. Drugi totem. Co ja zrobię? Aha. Pusto. Aha.